piętnastego października, godzina piętnasta. Przed dworcem Łódź Fabryczna zebrał się tłum łodzian, którzy chcieli zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie na historycznej stacji kolejowej. Wśród nich prezydent Hanna Zdanowska i minister infrastruktury Cezary Grabarczyk. Już niedługo rozpocznie się jedna z największych kolejowych inwestycji w Polsce. Nowa Łódź Fabryczna znajdzie się kilkanaście metrów pod ziemią, a stare budynki, spośród których część służy nam przyszło sto czterdzieści lat, znikną raz na zawsze. Rozpoczęło się pożegnanie najstarszego dworca kolejowego w Łodzi. Historia stacji Łódź Fabryczna zaczęła się dziewiętnastego listopada tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku, kiedy otwarto ruch kolejowy, tymczasowo tylko dla przewozów towarowych. Pasażerowie mogli po raz pierwszy wyruszyć z Łodzi pociągiem pierwszego czerwca tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku. Wówczas perony znajdowały się na nasypie pomiędzy dzisiejszymi ulicami Kilińskiego i Sienkiewicza. Trzy lata później rozpoczęła się budowa budynku dworca. Autorem projektu był architekt Adolf Schimmelfennig. Na stacji powstały budynki administracyjne, wieża wodna, parowozownia i drewniana wagonownia. Na początku dwudziestego wieku dworzec rozbudowano. To wówczas powstała największa część gmachu. W międzywojniu dworzec wraz z linią kolejową zostały przejęte przez P K P od spółki Droga Żelazna Fabryczno-Łódzka. Dzięki temu udało się zlikwidować magazyny węglowe wokół stacji kolejowej i na nowo zaaranżować przestrzeń stacji. Podwyższono budynek dworca, przebudowując go do takiej formy architektonicznej, jaką znamy do dziś. Kolejna modernizacja została wykonana w okresie P R L u. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy urządzono nowy hol dla podróżnych oraz ustawiono metalowe wiaty na peronach. Nowe elementy dworca nie grzeszyły estetyką, ale poprawiły komfort oczekiwania pasażerów na pociągi i autobusy P K S. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku zlikwidowano nastawnie wykonawcze między torami. Pozostała jedna nastawnia, którą zlokalizowano na piętrze dawnej wieży wodnej. Rok później oddano do użytku peron czwarty.
Dworzec przez lata nie miał gospodarza, który by o niego zadbał. Budynki wraz z pozostałą infrastrukturą popadały stopniowo w ruinę, obrastając brudem. Powodowało to zrozumiałą niechęć łodzian, dla których dawna wizytówka miasta stała się powodem do wstydu. Październik dwa tysiące jedenastego roku zamyka jednak ten rozdział historii dworca. Jak się okazało, Łódź Fabryczna, choć zapuszczona, nie zatraciła w pełni swojego uroku. Przez kilkanaście dni przed zamknięciem na dworcu można było spotkać wiele osób z aparatami fotograficznymi. Ostatni pasażerowie, ostatnie pociągi, ostatnie kolejki do kas. To wszystko już wkrótce zniknie. Niekiedy liczba amatorów fotografii dorównywała, a czasem wręcz przewyższała liczbę podróżnych. piętnastego października był ostatnim dniem, kiedy Łódź Fabryczna przyjmowała pasażerów. Pożegnanie zaczęło się o godzinie piętnastej. Tłum łodzian zebrał się pod neonem od strony ulicy Kilińskiego. Przybyli prezydent Hanna Zdanowska i minister infrastruktury Cezary Grabarczyk, któremu zawdzięczamy rozpoczynającą się przebudowę. Dziennikarze Gazety Wyborczej wykonali z podnośnika pamiątkowe zdjęcie. Na peronach dworca można było także spotkać najbardziej wąsatego konduktora, który obecnie pracuje dla P K P Intercity. Wieczorem na stacji zjawił się tłum łodzian, którzy chcieli przejechać się ostatnimi pociągami, jakie zjawiły się na Łodzi Fabrycznej. Ogromna kolejka wypełniła halę dworcową. Każdy chciał mieć pamiątkowy bilet, mimo że przejazd składem przewozów regionalnych był bezpłatny. Na peron drugi podstawiono pociąg Regio numer dwadzieścia dwadzieścia dziewięć w relacji Łódź Fabryczna-Koluszki. Wyjątkowo obsługiwały go dwie jednostki E N pięćdziesiąt siedem, dziewięćset dziewięć i osiemnaście dwadzieścia pięć, ale nawet tak wzmocniony skład ledwo pomieścił wszystkich chętnych. W ścisku oczekiwaliśmy na odjazd. W końcu stało się. Usłyszeliśmy gwizdek i o godzinie dwudziestej drugiej czterdzieści ostatni pociąg pasażerski opuścił dworzec Łódź Fabryczna.
W czasie jazdy pasażerowie rozmawiali, tańczyli, starali się dobrze bawić. W końcu to nie stypa. Po dziesięciu minutach dotarliśmy do Widzewa. Tam wysiedli niemal wszyscy pasażerowie, szczelnie wypełniając peron dworca. Pociąg szybko zamknął drzwi i odjechał, żegnając się z pasażerami sygnałem R P jeden.
Bardziej tak uroczyście to wszystko.
Po kilku minutach oczekiwania, przy dźwięku syren zjawił się T L K numer dziewiętnaście sto dziewiętnaście z Warszawy Wschodniej. Rozpoczęła się ostatnia podróż na dworzec fabryczny. Kilkanaście minut później pociąg wjechał na peron dworca, pozdrawiając oczekujących dźwiękiem syreny. To historyczna chwila. Stąd nie odjedzie już żaden skład pasażerski. Żegnający Fabryczną wylegli na peron. To pora na ostatnie zdjęcia. Wiele osób dostało od rewidentów stare tablice na pamiątkę. Niestety, znaleźli się też tacy, którzy postanowili pozyskać różne przedmioty nielegalnie. Prócz piktogramów i tablic informacyjnych, niektórzy kradli także plexiglas i świetlówki z gablot. To przykre incydenty, które świadczą o niedojrzałości wandali.
Następnego dnia dworzec zamknął swe podwoje dla pasażerów. Wykorzystał to serwis M M Łódź i zorganizował w nieczynnym budynku Photo Day. W godzinach dziesiąta siedemnasta fotoamatorzy mogli po raz ostatni przejść się przez hale dworcowe P K P i P K S, uwieczniając wszystko, co warto zachować w pamięci. Stare budki telefoniczne i piktogramy. Dawny bar. Mozaiki. To wszystko wkrótce zniknie. Dodatkowo można było zwiedzić niedostępne na co dzień pomieszczenia na górze. Dużą atrakcją było udostępnienie drugiego piętra, w którym mieściła się część administracyjna dworca. Długie, ponure korytarze, stare kasy pancerne, pomieszczenia służbowe kolejarzy. Mało który pasażer miał do tej pory okazję tu dotrzeć. Photo Day nie był jedyną atrakcją tego dnia. Na schodach od strony Kilińskiego koncert dały różne łódzkie zespoły muzyczne. Był klasyczny jazz i nieco nowsze brzmienia. Każdy zespół miał jednak dość sporą publiczność. Występy trwały do późnego wieczora. Choć próżno było szukać pojazdów szynowych, dworzec wciąż był pełen życia. Wielu łodzian, w tym całe rodziny z dziećmi, postanowiło wykorzystać słoneczną pogodę i po raz ostatni przespacerować się po stacji. Wiele osób robiło zdjęcia. Na dworcu zachowało się kilka budynków z przełomu lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku. Tam, gdzie mieści się nastawnia, dawniej stała wieża wodna. Pomieszczenia rewidentów służyły niegdyś jako pompownia. W dawnej wagonowni urządzono warsztaty. Dziewiętnastowieczna parowozownia spełniała później funkcję magazynu. Swobodnie można było przejść się po torach odstawczych. Gdy dworzec pracował pełną parą, wstęp tutaj był zabroniony. Osoby, które uważnie rozglądały się po dworcu, znalazły otwarte drzwi do magazynu przy peronie czwartym.
Drewniana konstrukcja dachu, belki na podłodze, małe okienka i resztki wyposażenia kolejowego sprawiały, że pomieszczenia miały niesamowity klimat. Zamknięcie Fabrycznej wymusiło przejęcie połączeń kolejowych przez inne łódzkie dworce. Zdecydowaną większość kursów skierowano na stację na Widzewie. W związku z tym zamknięto kładkę nad torami, ponieważ okazało się, że nie utrzyma ciężaru pasażerów. Na obu końcach peronu wybudowano przejścia naziemne zabezpieczone płotkami. Niestety pasażerowie często przebiegają przed przejeżdżającym pociągiem. Zdarza się też, że dłuższe składy blokują przejścia między peronami. Aby skomunikować stację z tramwajami, uruchomiono linię autobusową D jeden. Niestety odjazdy autobusów nie są zgrane z przyjazdami pociągów. Poranne kursy do Warszawy zaczynają swój bieg na dworcu Kaliskim. Jadąc na Widzew zatrzymują się na stacji Łódź Chojny. Tą samą trasą kierowane są wieczorne pociągi powrotne ze stolicy. To właśnie na Chojnach wykonano najwięcej pracy. Stacja była nieczynna od dziesięciu lat. Zapuszczony dworzec udało się ucywilizować w ciągu zaledwie dwóch tygodni. Wykarczowano roślinność, oczyszczono perony, wymieniono jeden z torów. Urządzono parking i postój taksówek. Wyremontowano parter budynku. W środku uruchomiono kasę. Do końca miesiąca mają być czynne także toalety. Ponadto odtworzono wjazd dla samochodów oraz zbudowano przejście na pętlę autobusową. Coś, czego nie dało się zrobić przez ostatnie kilkadziesiąt lat. Wraz z zamknięciem Łodzi Fabrycznej konieczne było przeniesienie dworca P K S i krańcówki autobusów miejskich. Węzeł przesiadkowy znajduje się teraz na dotychczasowym parkingu autobusów u zbiegu ulic Węglowej i Knychalskiego. W pierwszych dniach funkcjonowania dworca pasażerowie mieli do dyspozycji jedynie kasę biletową. Pod koniec miesiąca udało się uruchomić drugą kasę oraz poczekalnię. Autobusy miejskie wyjeżdżają z krańcówki przez Knychalskiego, omijając przystanek intermodalny na Narutowicza. Linie pięćdziesiąt jeden A, pięćdziesiąt jeden B i osiemdziesiąt sześć jadą Składową, Narutowicza i skręcają w plac Dąbrowskiego. Niestety korki tworzące się na Składowej już na starcie opóźniają pojazdy transportu zbiorowego. Do takiego stanu rzeczy będziemy się jednak musieli przyzwyczaić na najbliższe kilka lat.
Przez wiele lat dworzec Łódź Fabryczna stopniowo upadał. Ze ścian odpadał tynk, mury i posadzki pokryły się brudem. Halę dworcową odwiedzali bezdomni, a wiaty na peronach były dziurawe i przeciekały. Zapuszczony budynek był pierwszą rzeczą, jaką wielu przyjezdnych widziało w naszym mieście. Sama myśl o Łodzi Fabrycznej budziła niechęć. Jednak w ostatnich dniach łodzianie zmienili swoje podejście do dworca. Przestali postrzegać go przez pryzmat brudu i zaniedbania, a zauważyli w nim element historii swojego miasta. Zamiast patrzeć na odpadające tynki, spojrzeli na architekturę. Dostrzegli jej klimat i urok. Gdyby nie Łódź Fabryczna, miasto włókniarzy z pewnością nie rozwinęłoby się w tak wielkim stopniu. Niechęć ustąpiła miejsca nostalgii, wspomnieniom pierwszych wyjazdów na wakacje. To dobrze, że uczymy się dostrzegać wartość naszych zabytków. Szkoda jednak, że tym razem jest to związane ze zbliżającym się wyburzeniem.
Warszawy Wschodniej przez Łódź Widzew, Koniuszki, Skierniewice, Sieradzu, Warszawę Zachodnią, Warszawę Centralną, odjeżdżający o godzinie siedemnastej dziesięć. Stoi na torze czwartym przy peronie pierwszym, pierwsza jednostka szkoła peronu. Prosimy podróżnych o przejście z peronu drugiego na peron pierwszy. Za zmianę uprzejmie przepraszamy.